Dzień dobry, moje nazwisko Buski Dariusz. Prowadzę działalność na ulicy Dąbrowskiego w sąsiedztwie Domu Kultury około 20 lat. Jestem z nimi zaprzyjaźniony. Klientka kiedyś mi opowiadała o niepełnosprawnej osobie z domu, a oni właśnie robili piknik dla osób niepełnosprawnych i w ogóle imprezę, co dla mnie jest to dużą wartością. Wspomagamy też pikniki Wielkiej Nocy albo jakieś inne imprezy. No to my swoimi owocami i dobrą energią. No i tyle. I korzystamy ze stołówki dosyć często, bo smakują nam tam obiady, które są takie domowe jak u mamy.